Panie ministrze, rozumiem, że niebawem kolejka osób oczekujących, pacjentów oczekujących na specjalistyczne badania w skali całego kraju znacznie się zmniejszy i nie będą to długie terminy oczekiwań.
No z tego względu, że wprowadziliśmy już od jakiegoś czasu nielimitowane płacenie za badania rezonansu magnetycznego, tomografii, zaćmy. W tej chwili mamy znaczne skrócenie kolejek, ale też nie ma takiej, takiego ryzyka, że dyrekcja czy samorząd inwestuje w pracownię rezonansu, a potem nie ma kontraktu, czy nie ma możliwości realizowania świadczeń. Chcielibyśmy, żeby taki rezonans pracował wiele godzin na dobę. No w końcu tutaj też e, samorząd też zainwestował swoje pieniądze. No mam nadzieję, że ten rezonans będzie służył przez wiele godzin dziennie mieszkańcom i kolejka będzie no, żadna albo minimalna.
Jakie działania priorytetowe w służbie zdrowia należy podjąć, aby działała ona sprawniej niż dotychczas?
No na pewno musimy to samo, co właśnie w rezonansie czy tomografii, zastosować w innych dziedzinach, takich jak e, wizyty u specjalisty. Tam też potrzebne są nielimitowane e, świadczenia, czyli płacenie za każdego pacjenta, a nie tylko w ramach limitu. Na pewno są potrzebne sukcesywnie rosnące środki, bo w końcu trzeba sfinansować te działania, które tutaj między innymi zaczynamy, czyli właśnie rezonanse, inwestycje w szpitale. Potrzebny jest również fundusz inwestycyjny, żeby takie szpitale mógł również rząd wspomagać, nie tylko właściciel, czyli samorząd. No więc tych działań jest bardzo wiele. No już nie chcę mówić o takich jak demografia, jak osoby niesamodzielne, które potrzebują i dziennych domów opieki, i zakładów opiekuńczo-leczniczych, i opieki długoterminowej. No to jest cała gama działań, które będziemy robili.
Panie ministrze, a co z kadrami? Mamy wyspecjalizowanych lekarzy?
Znaczy, lekarzy w Polsce jest około czterystu osiemdziesięciu tysięcy. Tyle mniej więcej jest zarejestrowanych zresztą w Naczelnej Radzie Lekarskiej, w rejestrach, ale też pierwszy raz w historii mamy na tyle e, dobrą informatyzację. To wreszcie ruszyło tutaj. E, również działamy i w, wspólnie z Ministerstwem Rodziny w e-zwolnieniu. U nas e-recepta, jak, pa, jak Państwo wiecie, teraz już obligatoryjna, no działa fantastycznie jak na razie, odpukać. Największa usługa elektroniczna dla obywateli w Polsce to jest e-recepta i jakoś działa. Wiemy, ilu tych lekarzy wystawia elektroniczne dokumenty. No i jest ich około czterystu dziewięćdziesięciu tysięcy. Czy to dużo, czy to mało, to zależy, z jakiej strony popatrzeć. Jeżeli popatrzymy na średnie europejskie czy średnie cyfry, to jest mniej więcej średnia europejska. Ale jeżeli popatrzymy na demografię lekarzy, na ich wiek, na to, że będą odchodzili na emeryturę, a znowu ogromna rzesza pacjentów, tak zwany baby boom powojenny, wchodzi w wiek siedemdziesiąt pięć mniej więcej lat, no to potrzebujemy na pewno tych kadr i to jest ważna rzecz. Po, po trzecie, chcemy więcej specjalistów, w związku z tym poszerzamy i miejsca na studiach, ale też miejsca na rezydenturach, no po to, żebyśmy mieli więcej wykształconych kolegów i koleżanek.